Prosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiada swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie krótko opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nową, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie krótko opowiada moja babcia i mój dziadek. Tu przesyłamy, będzie nawet czekoladka dla babuni i dla dziadka. Czy wy wiecie, czy nie wiecie, to ja powiem wam na uszko, największe jest dziadków serduszko. Była mała, szybki sukienkę krótką miała, małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co, i co, babcia to urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co, i co, to ważne, że mam babcię, że ona kocha nas, i się bawimy z nią.
Się jak wiecie, najnormalniej w świecie jedna babcia z babcią poznała się z panem Sładkiem. Druga wakacjach była, pan dziadka serce zdobyła, trzecia jest chyba jeszcze, aż dziadek dostał dreszcze. Czwarta była harcerką, miłości dziadka wielką. Piąta do szyby pakiecie dała dziadka w bufecie.
Nie, nie, teraz Nadia jeszcze dołączy, powie wierszyk. Proszę, Nadusia. Szósta.
Szósta pochodzi Opola, zna się dziadkiem od przedszkola. Mój dziadek bułki kupował, zaś babcia śluby ślubował.
Pięknie. Wiem.
Dziadek to kawał chłopa, wziął kiedyś babcię na stopa i cały czas rozmawiali, aż się w sobie zakopali. Moja babcia i mój dziadek to